Cześć, z tej strony Fuzion, czyli najlepszy polski gracz w Minecrafta. Haha, dobre to było, co nie? Nie no, szanujmy się. Dzisiejszym moim zadaniem będzie przejście Minecrafta, lecz nie będzie to takie proste, ponieważ będę miał na to 2 godziny i dodatkowo będę miał losowe craftingi, czyli na przykład z drewna zrobi się półblok i inne tego typu rzeczy. Zresztą zobaczycie sami. Jeszcze przed samym początkiem chciałbym was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, was to nic nie kosztuje, a mi pozwala rozwinąć skrzydła. Dobra, dosyć tego gadania, zapraszam was do oglądania. Zapomniałem jeszcze dodać jednego. Jak zginę oczywiście, to film się kończy. Dobra, jak widzicie po swojej waszej prawy górny róg, po mojej lewej stronie jest timer. Znaczy mówiłem na początku, że będzie timer 2 godziny, więc nie za dużo na przejście Minecrafta, bynajmniej nie na tym trybie. I co? Jak wiecie, po wstępie craftingi są losowe. Czyli na przykład z tego się, z drewna robi się przykład półpłytka. To jest utrudnienie. Samo utrudnieniem jest przejście w 2 godziny to. Sorry, że przerywam film, ale chcę powiedzieć, że jestem chory i przepraszam za mój głos. To tyle, siema. Bo z gliny da się robić rzeczy też. Zrobimy z piasku jeszcze sandstone, zobaczymy. Okej, nic mi to nie dało. Kwiatki, kwiatki, właśnie, kwiat. Barwniki bardziej mi chodzi. Okej, andezyt, 2 andezyty. Trochę słabo, ale nie jest to najgorsze. Trzcina, trzcina, tak jest, dobra. Z trzciny też da się zrobić złoto, okej. Nie ma tragedii, ponieważ ze złota mogę się tradować z piglinami. Aktualnie zapomniałem, że nie przerobię złoto na sztabki. I no, mogę szybko perły zdobyć. Więc na razie sobie zostawiam to. Tego jest szkło. Tak z tego chyba nic nie zrobię, tak mi się wydaje. No, nie tym razem. Teraz tak, trzeba znaleźć normalny biom albo jakiekolwiek inne drzewo, najszybciej. Powiem wam szczerze, że tu nie ma zbyt dużo do wyboru i trzeba niestety szukać nowego biomu, żeby znaleźć nowe rzeczy. Chociaż jak znajdę coś nowego, to na pewno, na pewno. Wioska, dobra, wioska, jest git. Jak dobrze wiecie, ciężko miałem skraftować crafting, więc moją jedyną możliwością była wioska. A wioska dlatego, że w domkach villagerów można znaleźć crafting table, dzięki czemu mógłbym go zdobyć. Jest na razie git bardzo. Tu w tej wiosce mogą być zbroje, z tego co wiem. Łóżko od razu zabieram. Mam crafting, dobra, crafting też zabieram. Zabieramy drugie łóżko, w razie czego. Przeszukamy szybko wioskę, bo nie pamiętam, w jakich domkach tu były skrzynki. Jakieś mapy. Tu jest inne drewno jakiekolwiek? Czy cokolwiek innego? Chyba raczej nie.
Ja się golema na razie nie biję, bo nie ma sensu to najmniejszego. Na razie zabieram wszystko, co się może przydać. Dosłownie wszystko się może tu przydać. Tam są jeszcze domki, to zaraz się tam przyjdziemy. Myślałem, że obok jest w ogóle druga wioska, co by mnie bardzo zdziwiło. Dobra, pszenica, pszenica, czy z pszenicy chleb, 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 dobra. Co z chleba powstaje? Terakota, kurczę, niedobrze. A z melona przypadkiem nie da się zrobić. Właśnie, wełna. Z wełny nic nie zrobię niestety, ale szybko pójdziemy se na drugą stronę tej wioski i słyszałem gdzieś zombiaka, ale na razie nie wchodzę, razem ze szkieletem. Nie wchodzę na razie do jaskiń. Kurczę, przydałaby się ta zbroja, naprawdę. Tylko że ta wioska chyba nie ma kowala, tak mi się wydaje. Niedobrze. No nie ma. Dobra, to idziemy dalej szybko. Bynajmniej crafting mam, to jest bardzo przydatna rzecz. O, i brzoza na przykład jest obok. Więc sprawdźmy od razu, co brzoza oferuje nam. Cyjanowe te, zwykłe drewno, co nam oferuje. Spodnie skórzane, okej. Mamy bardzo mało rzeczy, a czasu coraz mniej. Nie ukrywam, że przydałaby się jakaś inna struktura oprócz wioski, bo w wiosce za dużo nie miałem tego. Właśnie łóżka nie skraftuję niestety. Mogę jedynie tak spróbować. Lapis. Z lapisu mogę zrobić blok lapisu. I to w sumie tyle. No dobra, jakieś jedzenie jest, ale to się nie opłaca za złoto robić totalnie. Złoty miecz, wełna i dookoła patyki, nie mam patyków. Nie mam nawet czym się chronić aktualnie, więc no nie za dobrze. Trzeba poszukać po prostu innej struktury. Tam się przejdziemy, zobaczymy. Może coś tu będzie. Ul, ale nie chcę ulu. Kurczę. Dobra. Kurczę, niedobrze bardzo. Bardzo niedobrze. Czy nawet nie mam czym przedostać się, bo nawet łódki nie mam. Że tak powiem, nie w zbyt przyjemny sposób się poruszać. Więc trzciny zawsze się przyda. A i wychodzimy na łąkę. A na łące są na przykład słonecznik. Znaczy jest. I nie wiem, czy ze słonecznika się nic nie da zrobić przypadkiem. Da się, ale to jest totalnie bez sensu. Kurczę, nie fajnie. Teoretycznie mógłbym pozabijać krowy i spróbować zrobić zbroję.
Okej, kilof. Nie jakiś mega dobry, ale jakiś jest. Pójdźmy na razie spać. Spróbujmy coś znaleźć na tej łące. Może coś znajdziemy. Na przykład białe kwiaty. O, widziałem białe kwiaty. Nie, do creepera nawet nie idę. Ale mogę cobblestone'a i spróbować piecyki i takie typu rzeczy. Więc no już mam większe pole do popisu, że tak powiem. Szkło. Niepotrzebne totalnie. Dobra. Sprawdźmy, co robi to. Drewno. Dobra, zbieram tego nieskończoność. Z drewnem można tyle rzeczy zrobić, że normalnie super, mam 40 drewna, no to co? Na początek robimy standardowo crafting, bez sensu. Później zrobimy łódkę. Sztabki złota, ok. Mogę jedną zrobić i zobaczyć, co z bloku wyjdzie. Też szara wełna, kurde, niedobrze. Ale to i tak później tego nie przerobię na sztabki. Więc muszę zrobić tak, a nie pamiętam, co to dawało. Dobra, no nieskończoność jedzenia będę miał w takim razie. No bo kurczę, ciężko. Ciężko, ciężko, bardzo ciężko. O, żelazne buty. Pięknie. Muszę znaleźć sobie sikierkę albo żelazo, cokolwiek, żeby móc się obronić. No bo bez jakiejkolwiek tarczy czy coś, to nawet nie ma sensu się bronić. Tego kwiata chyba nie sprawdzałem. Wiadro, dobra. Jest dobrze na razie. Właśnie, skoro mam drewno, to mogę zrobić łóżko, tylko muszę zabić owce. Diamentowe buty. Dobra, jeszcze lepiej. Super. Spróbujmy zrobić łóżko. Co to da? Bez sensu. Kurczę, bez sensu. Jeszcze mogę tak zrobić, tak zrobić. Mam sikierkę, dobra. Jesteśmy już naprawdę dobrze przygotowani. Lecz do netheru jeszcze tak no nie wbiję niestety. No bo to by była moja głupota. Melony. Czy z melonów coś zrobię? No teoretycznie nasiona można zrobić. Tutaj schodki. Bez sensu. Na razie nic nie robimy. Ale dżunglowe drzewo. Piór nic nie zrobię na razie. Ale dżunglowe drzewo daje netherytowe briki. Też nic nie daje. Kurczę, nie fajnie. Bardzo niefajnie wam powiem. Kurczę, po dżungli jest tak ciężko przebywać, że tak powiem. Już szkielet był. Mączka kostna. Teraz zabiję szkieleta przecież, bo mam sikierę. Gdzieś tu?
Kurczę, no niedobrze. Redstone, kurczę, fajnie. Blok węgla może. Może to da nam piecyk czy coś, nie wiem. Płotki, z płotków też nic, kurczę, nie zrobię. Złoto, trochę jedzenia. Bo no trzeba iść i szukać innych rzeczy do skraftowania, tak? Są konie, ale czy na tej wersji da się chyba robić właśnie. Bo jestem ogólnie na troszkę starszej wersji, 1.16.5 podejrzewam, bo nie mogłem moda znaleźć na wyższą wersję. Nie chce mi się w tą dżunglę wbijać, no ale chyba będę musiał, nie mam wyboru. Albo w sumie idę przez dżunglę, lawa. No dobra, lawa, żelazo. A czy ja to wykopię że kamiennym? Właśnie. Kurczę, no. Mogę zrobić portal. Ale to i tak nic nie da. Bo i tak teraz do niego nie wbiję. Muszę sobie zapisać kordy tego portalu. 1400 na 120. Powiem szukać dalej. Jest niby portal, ale jak widzicie, portal za dużo rzeczy mi no nie dał.
Zobaczmy, co jest w tej wiosce. Przejdźmy się. Kawałek. Jest drewno, chleb. Kolejna chyba wioska, w której nic totalnie nie ma. Tak mi się wydaje, ale teraz bynajmniej golema możemy zabić. O, jest kowal. Dobra. Jest kilof. Jest też klatka, czyli mam full seta, więc teoretycznie mógłbym wbijać do netheru powoli. Ale kurczę, może jakieś części zbroi będę miał jeszcze. Właśnie chleb, jak się tworzy chleb. Chciałbym to zobaczyć. Co z chleba albo z właśnie siana się robi. Słyszałem chyba, że blok się postawił, ale mogło to być drugi kowal? Ja nie mogę. Kurde, to bardzo dobrze w sumie. Przy okazji Nie. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego się zawiodłem. Otóż odpowiedź jest prosta. Podczas swojej podróży do tej wioski postawiłem gdzieś crafting, czyli jedną z najbardziej potrzebnych rzeczy na tym trybie. I wtedy nie wiedziałem jeszcze, gdzie on jest. Gdzie jest mój crafting? Gdzie ja go zostawiłem? Kurczę, gdzie ja zostawiłem ten crafting? Mogło być aż przy portalu. Jest! Boże. W sumie po co ja go niszczyłem? Tak teraz go muszę postawić. To się robi z bloku siana. Bez sensu, a z chleba też bez sensu, kurczę. Same gówniane rzeczy. Już wolę to, bo więcej bloków dostanę. Wracamy się do netheru, lecimy. Tak, tylko super, że nie będę miał czym klaczować się w netherze. No dobra. O, chyba następna wioska, tak mi się wydaje. No. Jest następna wioska, dobra, szybko. Może się tu zamknę.
Sprawdźmy, czy jest kowal gdzieś. Tak to nie zobaczę. Muszę wyżej się dostać. Kurczę, szczerze nie wiem. W sensie na pewno golema zabiję. Stąd mogę jedynie trochę rzeczy pozbierać. To jest, no właśnie. Emeraldy, ale jest... Kurczę. Z emeraldy to ja chyba nic nie zrobię. W sensie jakbym miał jeszcze jednego, to może by mi bloki zrobił. Czy zobaczył, co z bloku emeralda powstaje. Tu się trochę coś wylało chyba. Tu nie ma nic. Też nic nie ma. Patyki, okej. Patyki się bardzo przydadzą, ponieważ mogę przetestować różne rzeczy z patykami. Deksowe budki. Karpet. Jakie mam buty? Deksowe też. Się nie opłaca. Mogę też spróbować drewniane rzeczy i kamienne. Spróbować. O. Pięknie. Widzicie? Warto sprawdzać jednak. No ale dobra, muszę szybko wracać tam, gdzie powinienem wrócić. Z tego patyki wylatują. Jest piramida. No dobra, wejdziemy. Kurczę, dawno piramidy nie zwiedzałem, naprawdę dawno. Czemu ja wcześniej nie widziałem? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Prawie bym zdechł. Łuk. Łuk, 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 łuk można zrobić. Diament, no ale z jednego diamenta to można spróbować łopatę zrobić. Co najwyżej. I blok żelaza też mogę zrobić teraz. I wędkę. Dobra, jest sporo craftingów, które można zrobić. W sumie to ja tu zrobimy. Tak, łopata diaksowa bez sensu. Łuk bez sensu. To też bez sensu. Blok żelaza bez sensu. Blok złota bez sensu. Łóżko. Blok diamentu, ok. A co z bloku diamentu? To jest drewno? To jest drewno. A z tego da się chyba zrobić, tak mi się wydaje, schody. No, ale to nic mi nie daje, kurczę. Drabinki też nie zrobię, bo brakuje jednego patyka. <coughs> Drzwi nie robiłem, ty. Dziwne. Dobra, no spróbujmy to drewno. Właśnie, co z patyków powstaje? Kurczę, no niefajne te rzeczy są. Nie podobają mi się. Dobra, idziemy do naszej lawapulki.
No, mamy. I się nie zapaliło. Szkoda. A właśnie, nie sprawdzałem. Kurczę, już nie mam flinta, nie fajnie. Dobra, mogę spróbować w taki sposób to zapalić. Przeczekać po prostu teraz. O, zapalił się. Dobra. Całe szczęście. Bardzo zły biom trafiłem, ale na szczęście pigliny mnie nie będą atakować. Idziemy gdzieś tu. Muszę pamiętać, że nie mam tarczy i że nie mam nic, co by mi dało no-falla. Czyli teoretycznie mogę zginąć, ale już chyba mam coś, co mi da no-falla. Więc nie powinno być problemu takiego. Oj, nie trafiłem.
<laughs> Yeah, boy.
O. Dobra. Teraz tak, wyrzucę mu złoto. Tyle, ile mam. Podkopię. Podkopię go. Nie bij mnie, proszę. Nie bij mnie. Tylko traduj. Soul Sand, bez sensu. Coś, czym będę mógł skraftować na przykład coś. Blackstone, okej, budulec zostawiam. Żwir też budulec bym zostawił. Mogę wyrzucić żelazne buty. Dobra, wełna. Soul Sand niepotrzebny mi. Sztabki bliku. Co to robi? Nic nie robi, to zabieram. Soul Sand też mi niepotrzebny. Kurczę, problem jest. Strzały, no strzały też mi nie są potrzebne aktualnie. Co już? Serio? Dobra. Łódkę mogę zrobić. Dobra, to robię. Mam bastion, okej. Ale nie mam na tyle z... Kurczę, nie mam tego. Bloków złota nawet nie kopię. Bo to się nie będzie opłacać. O właśnie, dirtowe drewno. Kurczę, tam nie sprawdziłem tamtego drewna. Bo to może coś OP dawać. Guziki. Troszkę zawału dostałem. A tak tyci tylko. Nie wiem, no kurczę, grablem się podsadzę. Tu nigdzie nie ma wejścia.
Nie widzę bynajmniej. Bo wiem, że tu są na pewno brutale. Ja jestem przekonany święcie, że tam są brutale na górze. A teraz bym ich spalił, tylko chodźcie tu do mnie. Przyjdziecie? Jeszcze się podbuduję kawałek. Tu se zamuruję. O kurczę. On tu nie skoczy. Jeszcze na Blackstone nie można stawiać. To zaryzykuję i skoczę łóżkiem. Można stawiać na przyszłość? Można. No tam jest brutal. Fuck. Zapomniałem, że tu jest lawa. Ja bym zginął. Czy on zdąży do mnie podbiec? Nie wiem. O fuck. Jestem na jednego strzała aktualnie. Ale tylko tak mogę ich... Kurczę, teraz nie wiem, bo nie mam żadnych bloków. Od razu to niszczę. Czy tu jeszcze jest jakiś brutal?
No teoretycznie nie ma, więc tego złota nawet mi się nie opłaca. Nie opyla mi się go kopać. A no kurczę, i tak nic z tego nie dostałem. Z tych skrzynek, kurczę. No nie, ty wy potraficie bić, to wypadł ode mnie. W sensie no... Wypadł ode mnie. Tam jest skrzynka, więc... Fuck. Fuck. Niedobrze, zostało 52 minuty. Skocz jeszcze raz. Jestem w stanie go zabić, żeby... Fuck.